Ten rajd jest dla nas bardzo ważny, bo na tym rajdzie możemy już coś ugrać, ale nie myślimy o tym, trzeba jechać po prostu tak jak do tej pory, bezbłędnie, szybko, e, mądrze e, i, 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 i trzeba wygrać, tak? Czyli będziemy jechać tak wolno, żeby wygrać, jak to nieraz powtarza Maciej Wisławski. No to zaczynamy, koleżko.
No, zaczynamy pierwszy dzień. Szczyt prawą, siedemdziesiąt, lewy cztery plus krótki przytul, sto pięćdziesiąt w dół, hamowanie na spadaniu, prawy trzy słupek.
Fantastycznie zaczęliśmy, no jedzie się fenomenalnie, zżyci jesteśmy z naszą Fiestą Rally trzy. Bardzo, no jest dużo radości w tym wszystkim i bardzo dobrze przejechaliśmy odcinek Walim Michałkowa Dolna, wygraliśmy tam ze sporą przewagą, no teraz również wygraliśmy na odcinku nocnym, miejskim w Świdnicy, więc sobota dla nas, oby tak dalej, będziemy cisnąć dalej w niedzielę.
Lewy dno, prawy trzy plus, nie tnij na główną śmiało, dwieście, wchodzi w lewe dno, dwieście, lewy pięć minus lotna, sto lewy cztery krótki.
Jest! <laughs> Jest!
Super, kurwa, udało się.
Jest!
Bardzo się cieszę. I ja.
Nie udało się.
Super, kurde, bardzo ładnie.
<laughs> Wyjeździliśmy. Jesteśmy mistrzami Polski.
Super, dziękuję bardzo, dziękuję, dziękuję.
Oh. Co to? <laughs> Jest! <laughs> Dobra, wychodzimy. Dawaj. <laughs> Wielka radość, wielkie spełnienie. Zdobywamy tytuł mistrza Polski na rundę przed końcem sezonu. To mój pierwszy tytuł, taki tytuł za pierwsze miejsce. Byłem dwa bądź trzy razy no, wicemistrzem i drugim wicemistrzem Polski, ale jest to dla mnie pierwszy tytuł mistrza Polski w nowo, nowo powstałej w ogóle klasie e, trzeciej. Perfekcyjnie przejechany rajd. No, przyjechaliśmy tutaj przed startem, nieskromnie mówiliśmy, że chcemy wygrać, ale jeżeli właśnie tak to się układa, e, tak się pracuje, tak się planuje wszystko, żeby zagrało i się jeszcze o tym marzy, to to się realizuje.
Radość jest bardzo, bardzo wielka, bo zaszczyt tytuł Mistrza Polski w klasie trzeciej zdobyć z Łukaszem. Naprawdę szybki sezon był dla nas. Wszystkie rajdy perfekcyjnie przejechane.
Bezbłędnie, tak jest wynik taki, który żeśmy sobie zaplanowali na początku sezonu, bo naprawdę po to się startuje w rajdach, żeby zawsze osiągać te najwyższe cele, żeby starać się być na tych pierwszych miejscach.
I zrobiliśmy to, co mieliśmy zrobić. Wielkie szczęście, jest, jest ten tytuł bardzo cenny.